Siemaneczko, witam was serdecznie. Kolejny wypadzik, wydaje mi się, że już chyba ostatni na te poletko. Trzeba szukać jakiegoś chyba nowego pola, bo już kilka rajek, kilkanaście zostało do końca. I co mamy? No fajnie, kurczę, wpada boratynka, ale widać destrukt menniczy, uderzona chyba dwa razy. No, dobrze widzę. Jest pogoń, boratyneczka, widać z mennicy Kowno. Druga strona. No tak, jest dwa razy uderzona. Po doczyszczeniu będzie to lepiej widać, ale stan jest piękny. Zauważyłem, że te boratyneczki z tej mennicy właśnie Kowno w pięknych stanach wychodzą. Jakby inny stop tej miedzi, inny materiał, bo o, tutaj widzicie mennicy, nazwę mennicy dwa razy uderzone. No fajnie, na początek, pierwszy sygnał. Elegancko. No i zobaczymy, co to będzie. Drugi sygnał. Pięknie to brzmi. No, kopniemy, zobaczymy.
Gdzie to jest? Coś małego. Boratyneczka kolejna. Pewnie. Tym razem koronna. No, stan słabszy. Ale jest druga monetka. Całkiem szybko. Fajnie. Przed chwilką coś takiego. Jakiś jakby stary nit. No. A teraz na wierzchu. Guzik. Guzik. Ale niestety płaściutki. Znaczy płaściutki, golutki. Bez zdobień. Piękny, mocny sygnał. Już widzę, chyba PRL. Złotóweczka. 82 rocznik. Sporo plomb na tym polu. Choć dzisiaj to dopiero pierwsza, ale bardzo, bardzo ładna. Taka plombeczka. No fajnie. Chociaż monet malutko jak na razie. Z 6 rajek zrobiłem. 6, 7 nawet może. No i co? 4 chyba monetki? 3 monetki. Także słabiutko. No zobaczymy. Mam nadzieję, że tu się jeszcze rozkręci. Chociaż tego pola, tak jak mówiłem, nie zostało za dużo. Jest jakaś krągłość. O, szpilmareczka. Fajnie, bo stan piękny. Co tu na niej? No, jakaś postać. Jakby aniołek. Ale ładne. Widać, ktoś chyba sobie z tego zawieszkę zrobił, bo jest malutki otwór. No fajnie, kurczę, coś nowego, żetonik do gry. Szpilmarka. Piękny sygnał teraz. Kopniemy, zobaczymy co to.
Kolejny PRL. Kolejna złotówa. Sporo ich tu było na tym polu. Świeża jakaś widać, 86. Gdzieś tutaj kolejny piękny, mocny sygnał. Na wierzchu nic nie widać. A mamy monetkę. I co to będzie? Grosz Prusy Południowe czy Poznańczyk? <laughs> Poznańczyk. No pięknie. Grosik z Wielkiego Księstwa Poznańskiego 1817 chyba. Albo 16. No, taki stan jak poprzedni, który tu wpadł. Może nawet trochę gorszy. Chociaż awers wydaje mi się w ładniejszym stanie. No ale fajnie. Liczyłem na nie, no i są. Coś w grudce mamy. No zobaczcie, jakie piękne zdobionko. No, fajna rzecz. Coś w formie jakiejś nabijki. Wydaje mi się, że coś podobnego kształtem. Już parę razy trafiłem. Z kwiatuszkiem. I tutaj taki wąsik. Fajna rzecz. Kolejny ładny sygnał gdzieś tutaj w tym obrębie. Wydaje mi się, że dosyć płytko.
O, <laughs> haha, chyba srebro. Poczekajcie, ściągnę rękawiczkę, ale jest silver grosik w pięknej patynce. O, piękna sztuka. 1849 rok. Mennica Berlin. No, stan piękny, nie wytarta. W pięknej patynce. No jest srebereczko, także dzień <laughs> uważam za zaliczony, a mamy jeszcze sporo czasu. Słuchajcie, sygnał piękny. <laughs> Wykopałem coś i zaczęło śmierdzieć. Co jakieś jajko z Bóg. <laughs> Ale złotóweczka wpada kolejna. 8-8. Pozdrawiam i uciekam. <laughs> Kolejny sygnał, założyłem wam panel, żebyście widzieli trochę ID. 8485. Wydaje się bardzo płytko. Co to? Igła? Malutka moneta. Boratyneczka. Ale stan. O, destrukt, nic nie widać. Jest fant na oko. Malutki chyba. No to wygląda, że niestety nie posiadał żadnych napisów i tak dalej, ale sprawdzę. To myję w domu. Sygnał taki słabawy, bym powiedział, jak na boratynkę. To jest właśnie dziwne, bo niekiedy biją strasznie dziwnie. Bardziej jak na jakiś drucik miedziany. No już widzę, że jest <laughs> kolejny ciekawy fals.
Wesoła twórczość <laughs> fałszerzy z tamtego okresu. No tutaj może delikatnie przemyję, ale tego Kazimierza za no jakiś tam zarys taki śmieszny. No, a tutaj co widzicie, to powinna być pogoń. <laughs> No wygląda co najmniej śmiesznie, ciekawie. No, ale jest to na 100% falsik boratynki. Może po domyciu wyjdzie trochę szczegółów więcej. Chyba siali te złotówy. Kolejna. Czwarta sztuka i wszystkie. Tu mamy 85 rocznik. Wszystkie tak jakby w jednym obrębie. Tu mamy piękny sygnał. 82, 83. Co to za maleństwo? Boratynka, kurczę, myślałem, że coś ciekawszego, ale spora. Litewska, widać zarys pogoni, ale płaska blaszka. O, jakieś tam zarysy. Co nieco widać, ale spora, naprawdę. Sądziłem, że jakieś sreberko. <laughs> No i jest kolejne, już miałem w łapach. Ale piękna sztuka, 48 część tolara. No te piachy. Zobaczcie, piaseczek. Piachy robią swoje. 48 część tolara w pięknym stanie. 1779 rok. No i super, drugie sreberko zaliczone. Czekamy na hat-trick. <laughs> Piękny sygnał. Równiutkie 94. <laughs> Kolejna. Kolejna złotówa. Piąta sztuka, 78, no już trochę starsza.
Kolejna monetka. Boratynka. Kolejna boratyneczka. Litewska. Coś tu widać? Słabo co. Ale jest moniak. Płyciutki dołek i krągłość. Chyba fenolek z cesarstwa. No, jeden fenik. Słabo co widać, ale widać. <laughs> Patrzcie to. Chciałem się schylić po bateryjkę, bo <laughs> chyba było śmigane już, nie? Ktoś musiał chodzić. Bateryjka typowa 9V. No i co? Schyliłem się i zobaczcie. <laughs> Taki malutki brylancik obok. <laughs> To jest dobre. Szkiełko co prawda, ale no ciekawe. Sygnał gdzieś tutaj 8,3. Sprawdzamy. O, część z lampy naftowej. Pokrętło i kawałek lampy. No, robimy już ostatnią rajeczkę. Prawdopodobnie ostatni fancik, zobaczcie. No wiesz, leży sobie monetka. To już kolejna z tego pola. Jedna druga grosza chyba. Ostatnio trafiłem, przedostatnio się trafiła. No i jest znów. Stan gorszy niż poprzedni, ale fajnie. Słuchajcie, witam was już z domku. Fanty co prawda nie wyczyszczone, no ale trochę tego się nazbierało. Masa pereli, jak sami widzicie. 5 złotóweczek. Jedna tylko, chyba więcej było tych plomb. Ale tutaj wydaje mi się najładniejsza.
No, tak poza tym sporo monetek, ładne boratynki. Tutaj jest ten destrukcik mniejszy, tak. Ładna sztuka, dwa razy nabita. Tutaj jest falsik piękny. Znaczy piękny, no ciekawy. <laughs> Wybaczcie, nie chcę ostrości złapać, bo już wieczorek, słabe światło. No ale wrzuciłem wam fotki, także widzieliście, jak wygląda dokładnie. Szpilmareczka. Są dwa sreberka. Silbergrosik, 48 część tolara. No, tak poza tym resztę widzieliście. No i kolejna półgroszówka. Już kurczę, straciłem rachubę, która. Ale sporo ich tam na tym poletku. Dobra. Tyle ode mnie na ten czas. Odpoczynek <laughs> po pracy. A na razie tyle ode mnie. Dziękuję wam za uwagę. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego.